I to jest na pewno ta sytuacja, gdzie rzeczywiście użyto Pana Boga, żeby kontrolować ludzi, dzieci. Kolejna rzecz to jest to, że na przykład nie rozmawiano o seksie. Seks był czymś brudnym, tak? Tak jak pamiętam, jak u mnie, u mnie, że... Znaczy i brudnym i niebrudnym, bo później jak dorosłem, to się to y, trochę zmieniło. I często właśnie też te programy w temacie seksu, i o tym też mówię w kursie Mistrz Umysłu, też są poruszane te tematy, między innymi programy w temacie seksu, bo tam jest ponad osiemdziesiąt. Miało być koło setki, sorry, ale zrobiłem selekcję i wyszło ponad osiemdziesiąt programów, które mm, sabotują twój sposób myślenia, działania, twój dialog wewnętrzny w relacjach z kobietami, powodują, że nawet nieważne ile się uczysz, nieważne ile masz lat, ja nawet po tylu latach szkoląc ludzi odkryłem w sobie pewne programy, które mnie sabotowały. Ja sobie nie zdawałem z tego sprawy. Więc na pewno jest to wartość też dla ciebie. I, i też na przykład pamiętam właśnie, jak byłem dzieckiem, to mój tato akurat nam. Jak chce, to niech, jak chce, to spoko. Ale nie, niech składa sprawę o zniesławienie, bo ale takie były fakty. Miał y, ten, y, na kasecie nagrywał filmy i efekt był taki, chciałem sobie obejrzeć bajkę, a zobaczyłem orgię z Niemiec. Y, nie jak tam z telewizji zgraną. No, jak miałem, miałem tam dziesięć czy dwanaście lat. Ja się o to nie prosiłem. Samo było. I to było na kasecie. Jednocześnie, kiedy <laughs> jednocześnie <laughs> do tej pory to pamiętam, no bo przecież wiadomo, że um, to, y, to jest moja wina, co leci w filmie i akurat to moja wina, że zupełnie przypadkiem w filmie, w którym film, który oglądaliśmy, gdzie trup ścielił się gęsto, no sorry, ale i, i to chyba jest coś nie tak, że ja jako załóżmy mogłem oglądać przy moich rodzicach, jak miałem tam, nie wiem, jedenaście, dwanaście, trzynaście lat, jak tam mieczami odrąbują sobie głowy, strzelają do siebie i to jest cacy. Ale wyskoczył kawałek cycka, zupełnie nieplanowany, no bo ja nie, nie układałem tego filmu, tak, ja go nie puszczałem w telewizji. Dla tych, co nie kojarzą, telewizja to taki YouTube, którego nie można zatrzymać. I nie masz wpływu na to, co obejrzysz do końca. Po prostu jak leci i zostajesz, albo nie, to wychodzisz. I pojawił się cycek. Cycek zagłady, który miał za zadanie ściągnąć moją duszę do piekieł. Tak. I ja musiałem za to, wiesz, ja musiałem się z tego tłumaczyć. Pamiętam mój ojciec. Nie wystarczy już tego